Łukasz Karpiel, przegląd prasy. Witam Państwa. Newsweek ostrzega. Idą brunatni. No, kiedyś poeta powiedział, że skojarzenia to przekleństwo. Chociaż w przypadku Newsweeka to już nawet nie są skojarzenia, to jest jakieś natręctwo, to jest jakaś mania natręctw. No wszystko im się z jednym kojarzy. Wypowiadający się w tym artykule dziennikarz gazety wrocławskiego oddziału Gazety Wyborczej zobaczył idących ONR-owców czwórkami do kościoła Hitlerjugend. Kiedyś widzieli płonące pochodnie podczas miesięcznic smoleńskich, marsze faszystowskie. To jest obłęd. Ciekawe, czy jak na przykład dziennikarze Gazety Wyborczej widzą przedszkolaków idących, trzymających się za ręce, idących w szeregu, to im też się takie skojarzenia przychodzą do głowy. Patrząc na to, jak z natręctwami zmagał się filmowy detektyw Monk, współczujemy. Ten artykuł wzbogaca też naszą wiedzę o erystyce, czyli o takiej sztuce prowadzenia sporu w ten sposób, żeby wyszło na moje, bez względu na prawdę materialną. Erystyka zna różne argumenty, odwoływanie się do osoby itd., itd. Ale pojawia się tu argument z Mazowieckiego, a brzmi on mniej więcej tak. Przecież w programie ONR-u jest postulat odrzucenia ideologii praw człowieka jako nie nadającej się pogodzić z chrześcijaństwem. To absurd mówić coś takiego, zwłaszcza w Małachowiance, którą kończył premier Mazowiecki. On zawsze podkreślał, że chrześcijaństwo i prawa człowieka nie są w konflikcie, wręcz przeciwnie, wzmacniają przyrodzoną godność człowieka. Mówi jeden z wypowiadających się w tekście Idą brunatni. Jak Tadeusz Mazowiecki tak mówił, to rzeczywiście dyskusji nie ma. Biadolenie nad tym, że młodzi ludzie nie mają autorytetów, że dają się uwodzić prostym hasłom, że te autorytety są opluwane. Zacytujmy, Bartoszewski to Żyd, podobnie jak Mazowiecki, Geremek i Kuroń. Nie warto o nich pamiętać. Ich groby na Powązkach są zaniedbane. Może to jest kwestia autorytetów, a nie młodych ludzi. Czy nad tym się warto by nie zastanowić? W całym tekście zabrakło głosów ludzi, którzy faktycznie byliby poszkodowani tą brunatną falą, tym wzmożeniem takim nacjonalistycznym. No, widać wyraźnie, zabrakło kolorowych, dobrało się spośród białych.